Ziemia i niebo przemijają, lecz słowo moje nie przeminie. Kto to powiedział, kto powiedział, zapomniałem.
Zapomnieć pragnie i przebacz, panie, za duży wiatr na jego wełnę. Ach, odsuń swoją straszną pełnię, powstrzymaj frukty w oceanie.
Toć widzisz, jestem słaby, chory, jeden Sodomy i Gomory.
Toć widzisz trędowaty chromy, jeden z Gomory i Sodomy.
Pełna problemów niepokoju, z zegarkiem wielka kupa gnoju.
Nie może zrozum, on jest mały, urzędnik w wielkim biurze świata, a ty byś chciał, żeby on latał i wiarą swą przenosił skały.
Choć widzisz, jestem słaby, chory, jeden Sodomy i Gomory.
Nie może popatrz, to są dzieci, śliczna kanapa i dywanik, i lampa z abażurem świeci, i gwiazdka malowana na nim.
Gwiazdka normalna świeci ziemsko, a ty byś zaraz betlejemską.
Posadę przecież ma w tej firmie, kłamstwa, żelaza i papieru. Kiedy ją straci, kto go przyjmie, kto mu da jeść serafin cherub?
A tu do wyższych pnę się grządek, w mej firmie trwoga and żołądek.
Lecz wiem, że jednak on się stanie, ten wielki wicher w noc szatańską. Odpowie nam za mediolańską, święty Augustyn w Mediolanie.
A kiedy minie twoja burza, czy przyjmiesz do twych rajów tchórza?